Pierwsza pracowa kawa. Wow.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie dla, na, o nieludzkiej, dla, zapewne dla niektórych godzinie. Jest godzina czwarta dziesięć, a ja przystępuję właśnie do malowanek porannych i y, przed pracą, przed dwunastogodzinną służbą. Zapraszam Was na te malowanki na żywo, kochani. Witajcie. Cieszę się, że ze mną jesteście. No to zaczynamy.
A więc pierwszy dzień zaczęłam z Nivea. Do Nivea dołożyłam podwójny krem, krem z L'Orealu, dołożyłam złotko z Catrice, dołożyłam z Catrice ten Radiance, ten, ten w, w, w koraliczkach i dołożyłam, proszę ja Was, ceramidów Elizabeth Arden. Wszystko mi się pięknie rozłożyło na twarzy, szybciutko, ładnie mi weszło do tej twarzy. Rozklepałam, rozgładziłam, wszystko się ładnie świeciło. Wzięłam paletkę Twilight i z tej paletki zrobiłam sobie szybki makijaż. Najpierw zagruntowanie, później brązy wzięłam z niej, później ten taki ceglasty czerwony wzięłam z tej paletki, następnie ciemny brąz, tak jak widzicie, i sobie te, te rogi, te trójkąciki z tyłu po, yy, pomalowałam, pocieniowałam. Oczywiście na dole też tym, tym jasnym, po czym, yy, po czym podkładem pod cienie z Catrice zagruntowałam sobie powieki pod sreberko, które za chwileczkę, czy złotko tam było, teraz nie pamiętam za bardzo, położę na powieki, żeby mi się cały dzień trzymało, bo naprawdę się trzyma. A takie wzięłam dwa różowe, jedno ciemniejsze zmieszałam z drugim tym jaśniejszym i wyszło naprawdę piękne przejście, wszystko ładnie rozblendowałam i wyszło naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Na sam koniec podkreśliłam na dole oczywiście czarnym cieniem. Ta paletka też ma taki całkiem porządny ten czarny cień, no ale nie taki jak Maxineczka, chociaż prawie, prawie, prawie można by rzec, że jest taki prawie. Yy, sobie właśnie ten. Następnie potuszowałam oczywiście rzęsy. Do pudrowania, opudrowania użyłam ym, tym razem y, z Clinique y, tego pudru.
I ładnie sobie wszystko, bo on ładnie wszystko wyrównuje, elegancko jest bardzo właśnie, mówię Wam, że jest bardzo tak, tak miękko, z taki puszeczek między palcami. I wzięłam y, paletkę z y, Luwi, tą, tą świecącą. Y, pobrązowiłam sobie nią y, boki. Mi się ostatnio bardzo podoba właśnie tym, tym świecącym się brązowić i, i różowić. Bo to tak fajnie, to różowe też wzięłam z Luwi, yy, świecące. Yy, następnie to wszystko ładnie rozprowadziłam, żeby się to ładnie trzymało wszystko i pozłociłam sobie jak zwykle skronie, prawda? Bo to bez złoconej skroni to się nie liczy w ogóle. No i to tak, tam gdzie sobie właśnie rozjaśnię nad brwiami, rozjaśniłam sobie też, pozłociłam sobie ze złotkami i koniec, poszłam do roboty. Teraz podsumujemy. Więc zszedł mi był całkowicie ten, ten podkład, absolutnie i całkowicie zszedł mi z twarzy. Jedyne co miałam, tu nie miałam, na czole nie miałam nic, pod oczami nie miałam nic, na brodzie nie miałam nic, kompletnie. Jedyne co, co mi zostało, to jedyne co mi zostało, to na bokach, przy uszach i troszeczkę na szyi. Cała reszta była totalnie mazana. Czwarty dzień to Wam opisuję, co się działo. Panika straszliwa, bo budzik nastawiony nie na tą godzinę, a ja nie jestem zwyczajna takiego czegoś. I mamy dzień trzeci. W dniu trzecim wzięłam C C krem z I T Cosmetic. Z tymi samymi dokładnie kosmetykami go zmieszałam. Nie wiem czemu na wierzchu dłoni, ale no, o czwartej rano człowiek nie myśli, po czym go włożyłam, położyłam ładnie na twarzy. Też się ładnie wchłonął. Wzięłam ciemną luwię do tego i luwią zrobiłam sobie makijaż. Tutaj pokazuję Wam, jakie kolory były po kolei. Jaśniejszy, ciemniejszy, brązowy do kącików. No tak już po staremu. Aha, wzięłam Twilight, bo chciałam właśnie taki, żeby był taki rudawy bardziej ten, ten kolor. Wzięłam ten rudawy z Twilightu. Ten sobie też dałam na, na dolną powiekę i czarnym z Twilightu wykończyłam sobie w kącikach mój makijaż. Po czym to wszystko ładnie porozcierałam elegancko. Wzięłam jasną luwię, tą, tą świecącą, którą mi naprawił mąż, bez tych dwóch moich ulubionych.
Przedtem sobie oczywiście położyłam podkład z Catrice pod spodem i wzięłam ten szampański, położyłam na te miejsca, gdzie ten podkład miał trzymać ten, ten, te złotka z Luvii. Następnie sobie wszystko ładnie porozcierałam. Wzięłam z, tym razem z Maxineczki ten czarny i zrobiłam sobie górne kreski. I jednak jest najlepszy z tych wszystkich, muszę powiedzieć. Następnie, następnie zabrałam się do malowania rzęs, nie zapominając tym razem o zalotce. Wzięłam ten z Avonu, który mi te rzęsy ładnie, naprawdę po nim gęstnieją te rzęsy bardzo ładnie. Chyba coraz mniej o nim przestaję zapominać, może w ten sposób powiemy. I oczywiście teraz z Luvii brązy yy, wszystkie. Róż z Essence był. Tym razem nie brałam tego świecącego, chciałam, żeby troszeczkę inaczej wyglądało. No i z, y, oczywiście złotka były z Luvii. Na, na boczki, na łuk Kupidyna, na skronia. No tak jak ja zawsze bardzo lubię. Oczywiście usta moją pomadką, którą ładnie pomalowałam i spryskałam się tą mgiełką z Glow z Catrice. Bardzo dobrą zresztą, naprawdę. Ja chcę nisko ją chwalić. No i teraz podsumowujemy. No muszę powiedzieć, że rewelacyjnie nie było. Wokół nosa pościerało się. Tak, tutaj pod brodą się ładnie, ładnie pościerało, nieładnie pościerało, czoło nie wyglądało specjalnie. No muszę powiedzieć, że ostateczność, jako sam, sam produkt owszem, ale nie na zasadzie, a ściemniłam światło, żeby lepiej może było widać, jak mi to poschodziło. Na pewno sam, proszę bardzo, ale na pewno ten produkt do Yogi Skin absolutnie się nie nadaje. Nie, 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 z nią nie, nie harmonizuje. Mamy dzień czwarty. W czwartym dniu wzięłam z Max Factor Radiance. Jego mieszałam również z tymi samymi kosmetykami, z którymi mieszałam poprzednie. Sam podkład jest też bardzo dobry. Nie mam nic przeciwko niemu. Jest taki, on jest glow. No teraz jeszcze więcej glow. Ładnie wszedł był, naprawdę. Wzięłam tą eyeshadow paletę z Luvii, wzięłam tym razem, żeby sobie zrobić smoky eye. No i zaczęłam tak bardziej we fioletowe z szarym zaczęłam to łączyć. Jak widać.
Cieniować, łączyć, cudować. I jest godzina naprawdę czwarta rano, kochani. No to już było, bo może, to już było może tak piętnaście dwadzieścia po czwartej, bo y, codziennie rano y, byłam tutaj w tym pokoju, a tutaj czarnym zrobiłam sobie, y, jak widać, kreski, podkreśliłam ten, ten, no oczywiście, jakby nie patrzeć, wzię-, wzięłam ten podkład z Catrice, bo naprawdę mi się bardzo spodobała ta, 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 gdzieś podpatrzyłam i to jest, i wzięłam tym razem ten biały y, y, cień z tej palety niby matowej, gdzie ten cień jest właśnie taki srebrzysty. Właśnie wracając do, do tego, że jest czwarta rano, no jest czwarta rano, ja już tutaj byłam z, ostatnie dni o czwartej rano. Tu widać, jak sobie robię właśnie kreskę, podkreślam sobie tę kreskę, nie, ale przyciemniam sobie u nasady rzęs, po prostu to kreską nie, mo-, nie można nazwać. Znowu nie zapomniałam zalotki. A co mnie z czego jestem bardzo dumna. I znowu ten kre-, ten, ten tusz z Avonu, który naprawdę się spisuje i przestaje, tak jak mówiłam poprzednio, przestaję zaczynać go zapominać, bo rzęsy są gęściejsze, już nie chodzi nawet, żeby były dłuższe, tylko że gęściejsze. I tym razem y, y, popudrowałam się tym pudrem z Catrice. Ym, jeszcze podkreślam, tu widzicie, jak brązy robię, że poprzedni był z każdego dnia innym pudrem się pudrowałam. Nie, nie były wszystkie y, y, z Clinique, sprawdzałam wszystkie pudry po prostu. A wzięłam tym razem y, też z Catrice y, złotka. No i skronie, kupidyna, jak zwykle, jak, jak to. O. No, usta już pomalowane, teraz tylko się popsikać, szanowni państwo. Jest doskonały, muszę kupić sobie, kończy mi się, muszę zamówić sobie następny. Podsumowanie, no więc y, spokojnie można wokół nosa, y, spokojnie można sobie, naprawdę kochani, można spokojnie sobie tym robić ten y, y, yoga skin y, pod oczami. Wszystko, wszystko było bardzo dobrze, nie miałam nic przeciwko absolutnie temu, bardzo się sobie podobało. A teraz, kochani, oddaję głos samej sobie.
Jednego filmiku z drugiego dnia nie nagrałam, albowiem źle nastawiłam budzik. Nastawiłam budzik godzinę później. Obudziłam się sama z siebie o wpół do piątej. Tak, było trzy minuty po wpół do piątej. Wystraszona, dlaczego budzik nie dzwoni. Zadzwoniłam do kolegi, że mogę się spóźnić. No i malowałam się w tempie błyskawicznym i zrobiłam to w drugi dzień e, L'Orealem.
Ym, teraz nie pamiętam, czy nakręciłam, czy mi się to trzymało, czy nie. Pierwszego dnia zaś wzięłam Nivea, podkład Nivea, który naprawdę bardzo lubię, który się naprawdę świetnie układa, ym, który świetnie się dozuje, dosłownie tak jak tą Yoga Skin, za chwileczkę już jest cały i to jest wszystko. I kochani, tragedia się zrobiła. Nie wiem, co tam było w składzie, czy on jest na silikonie, ale tutaj jest, patrzyłam się, że jest woda, że jest większa, czterdzieści procent wody w podkładzie to jest, to jest, to się robi wtedy tą Yoga Skin. Nie kładłam, podkreślam, że pod żaden z tych czterech dni, ten, który robiłam przy Was, nie kładłam żadnego primera. Nie, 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 stwierdziłam, że, że nie, nie. Nie, primer to mogę położyć wieczorem, jak będę gdzieś bardzo wy-, chciała wyjść i, i sobie w, na jakieś eleganckie wyjście, gdzie muszę naprawdę wyglądać super, gdzie sobie porobię maseczek, gdzie sobie porobię y, różne tam pielęgnacyjne, że ta skóra będzie gładsza, weselsza, to wtedy sobie, y, tak, to wtedy sobie primerem te pory i, i, i zmarszczki po, po, poszpachluję. Więc e, tragedia. Zjechał bardzo szybciutko, porobiły się plamy, szachownica wręcz na twarzy. Nie, nie polecam, nie polecam, no nie polecam już robienia z tej skin, Yogi Skin. Sam bardzo polecam, bo jest bardzo, bardzo dobrym podkładem. No drugiego dnia, jak Wam już mówiłam, robiłam e, e, L'Orealem. Tu mnie nie zawiódł, miejscami zszedł, ale można było jeszcze się w nim pokazać. Tym razem miałam ze sobą puder tego, ten z Clinique'a, żeby w razie co się dopudrować, bo jednak w dzień to, to jest w dzień, nie? To nie jest nocka. Więc ten, ten z Nivea musiałam dopudrowywać ze trzy razy po prostu. Już później chyba to już miałam sam ten puder na twarzy. Na dzień trzeci e, użyłam tego. I muszę powiedzieć, że też rewelacji, bo nie zjechał, ale rewelacji nie, nie, nie było jakiejś takiej. No, musiałam się dopudrowywać. Ostatniego dnia wzięłam ten Max Factor i ten był jeszcze najlepszy z nich wszystkich. No tak na poziomie mniej więcej L'Oreala. No, fajnie się trzyma, wzięłam ciemniejszą, bo zrobiłam sobie ciemniejszy, bo słońce było, zrobiłam sobie ten makijaż ciemniejszy. I, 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 znaczy ten, ten, ten twarzy był ciemniejszy, i, i, że po słońce i także, także taki zrobiłam sobie ten makijaż. Jedno jest pewne, jedno jest absolutnie pewne, że tego, tego Nie pobił żaden z nich. Ja brałam specjalnie te dwa drogie, dwa tańsze. Um, drogie nie zdały egzaminu zupełnie, Nivea i ten C C, absolutnie nimi nie można robić Yoga Skin, przynajmniej u mnie. Um, te y, drogeryjne z L'Orealu i z Max Factor w sumie też do, bardzo dobre same są. Mogą spokojnie konkurować z tymi drogimi. Ym, no można, ale nie. Ale, ale po co, kiedy ma się ten? Ten jest po prostu dobry i sam, i do Yoga Skin. Tutaj jak on się ustoi, to widać, że tu jest woda. I on pięknie, on po prostu pięknie, tak jak na, na tamtym filmiku, tu będzie, tu będzie, yy, tak na tamtym filmiku, po prostu człowieku nie skończysz jeszcze tego nakładać, a on już ładnie leży ci na, na buzi i nie czuje, że cokolwiek masz. To jest takie fajne, naprawdę fajne. No to by było na tyle to podsumowanie. Dziękuję Wam za, za to, że jesteście ze mną, za to tyle czasu wytrzymaliście. Jeszcze zanim całkiem się pożegnam, na koniec tego filmiku chciałabym Wam ogłoszenie parafialne przekazać, a mianowicie ym, stwierdziłam, że robienie dwóch filmików tygodniowo to jest tak na moją, na pełnym etacie pracę, gdzie sto osiemdziesiąt godzin w miesiącu pracuję. To jest po pierwsze raz za dużo, a dwa, robienie ich dwa razy w tygodniu jakość, tracą na jakości. Od tego filmiku będą się teraz ukazywać filmiki w piątek. Ten się ukaże w piątek i w każdy piątek tygodnia będzie po prostu jeden nowy filmik. Do czego to raz właśnie, że jakość, bo chcę lepszą jakość, chcę troszeczkę pobawić się, no w jakieś takie efekty specjalne, zobaczyć jak to jest, jak to się robi, po, pochodzić po internetach, posprawdzać i, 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 i ten. Mam, wnuczek mnie się pokazała mu, pozwolił pokazać siebie w, w YouTube, w filmiku, powiedział, jaką babciu masz jakość, pokaż mi to, to jak ten twój filmik. No to mu pokazałam na komórce, o, bardzo dobra jakość, to już, to już jest dobrze, mówi, to już jak taką jakość na komórce, jak tak widać, to jest bardzo dobra jakość. No pokazałam mu na, na moim tej retinie, na, na iMacu, tam widać wszystko, tam widać naprawdę wszystko, tam widać każdą porę, tam widać wszyściusieńko. No mi się wydaje, że już z tym światłem się i z um, przysłoną się jakoś tak dogadaliśmy.
Troszeczkę też zmieniłam tło, no i scenografię. Zmieniłam na, żeby jasno było po prostu z tyłu, tak, no i, no nie wiem, no tak myślałam nad tym, żeby po prostu jakiś tam, um, no jakiś widoczek, coś w tym stylu, ale, ale nie, tak sobie o filmowo, no bo filmuję, no to zrobiłam filmowo, żeby, no im bliżej, tym właśnie jest bardziej zamazany, o to chodzi. O, także o tak w sumie powinnam siedzieć, żeby to tło było jak najbardziej, ja się po prostu oparłam, no. No i także z tych, po prostu je ulepszyć jakościowo, żebym, żebym przy, też nie miała przy pracy, ja z pracy cięcia, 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 czasami siedzę i tnę, jeden filmik obrabiam, no dosłownie no kupę czasu, no. W każdym razie na przykład jutro będzie dzień poświęcony obrabianiu dwóch filmików, nie? No i chcę to robić po prostu dobrze, chcę to robić. Dobrze, żeby, żeby być, żeby, jeżeli ja będę zadowolona, to wy też będziecie zadowoleni z efektów, prawda? Tak to wygląda. No, idealnej twarzy jak Maksyneczka mieć już nigdy nie będę, ale idealną scenografię, idealną jakość filmu, czemu nie, prawda? Mogę mieć, nie? Nikomu to nie przeszkadza, a wręcz przeciwnie, raczej pomoże. To to takie ogłoszenie parafialne, a na koniec, no właśnie chciałam, myślałam, że będę miała po Wielkanocy stu już, ale no nie, no, no jak nie, to nie, łaski bez. Bo rozpaczać nie będę, no. Nie od razu Szczecin zbudowano, jak mówili. Ja robię na to dalej i chętnie, co widać po mniejszej ilości filmików, że chcę to robić naprawdę, żeby to miało jako, jakąś jakość taką, no jakieś tak, muszę to urozmaicić jakoś. Mi jest takie siadanie przed tym i gadanie, musi być, musi być coś jeszcze, musi, muszę się zastanowić. Po prostu chcę jakość, nie ilość. O, o to chodzi, żeby, żeby jakość, bo ilość, no można usiąść, gadać codziennie o czym innym, wrzucić na YouTube i, i mieć święty spokój, nie? O, o, jak pięknie, dzień dobry, do widzenia, o, o chmurkach, o pierdółkach i ten. Nie, ja to tak, to tak już ten etap jakby, jakby powoli zaczynam zostawiać za mną, te pierwsze koty za płoty. Teraz już się skupiam raczej na tym, yy, będę się skupiać, żeby to jakoś, żeby to miało ręce i nogi i żeby to wyglądało. O, o, o to mi bardzo chodzi. Tak, kochani, no to zatem trzymajcie się, nie dajcie się, bądźcie zdrowi.
Przychodźcie tutaj, kciuczki w górę, dzwoneczek proszę bardzo, to wtedy będą te filmiki, od razu będziecie mieli powiadomienia, że filmiki są. No opowiadajcie o mnie, bo ja, ja po prostu, dla mnie to dalej jest niezwykła przyjemność usiąść przed kamerą i z wami sobie tutaj pogaworzyć, czy się pomalować. Robię to bardzo, bardzo chętnie. Trzymajcie się jeszcze raz, powtarzam, trzymajcie się kochani, nie dajcie się i do następnego razu kochani ropuchy. Pa, pa. Mm. Mm.